Geno to seria fantastyczno-przygodowych książek dla dzieci i młodzieży autorstwa bestsellerowej włoskiej pisarki Moony Witcher. Na tę serię składają się trzy tytuły. Geno i Czarna Pieczęć Madame Crikken, druga książka, Geno i Biała Runa Złotoskrzydłego Sokoła oraz trzeci tytuł Geno i Czerwone Zwierciadło Prawdy. Głównym bohaterem tych książek jest jedenastoletni chłopiec o imieniu Geno. Geno mieszka wraz ze swoim wujem w małej miejscowości o nazwie Dolny Dzwon. Przed kilkunastoma laty jego rodzice zostali porwani w tajemniczych okolicznościach i odtąd opiekę nad chłopcem sprawuje wujek. Niestety, Geno nie ma zbyt wielu przyjaciół, w szkole nie jest lubiany i jest uważany za dziwaka i odmieńca. Życie chłopca zmienia się w momencie, gdy na jego drodze stanęła pewna ekscentryczna kobieta o imieniu Madame Crikken. Madame Crikken zabrała chłopaka do równoległego świata Arx Mentis. Arx Mentis jest to szkoła magii dla młodych czarodziejów, do której wstęp mają tylko wybitne jednostki. I od tej pory rozpoczyna się przygoda Geno. Geno trafia do szkoły magii, jest młodym Anteuszem, czyli adeptem właśnie tej szkoły. I jak możecie się domyślać, w szkole tej pozna nowych przyjaciół i sprzymierzeńców, ale też śmiertelnych wrogów. Jako ciekawostkę dodam Wam, że jest tutaj też wątek polski, ale jaki, tego oczywiście Wam nie zdradzę. Co więcej, te książki to podobnie jak inne książki Moony Witcher, jak chociażby Długa podróż Gary'ego Hope'a, jest to kwintesencja stylu właśnie Moony Witcher. Znajdziemy tutaj wciągającą fabułę, wiele zwrotów akcji, dużo napięcia, do tego będzie dużo neologizmów, dużo właśnie określeń takich typowych tylko dla tej danej szkoły magii, ale przede wszystkim jest to bardzo wciągająca i pasjonująca lektura dla młodych osób. Myślę, że seria ta zwłaszcza spodoba się wszystkim fanom Harry'ego Pottera.